Po meczu pierwszej grupy kadetek rozmawiamy z trenerem Marcinem Orlikiem. Panie trenerze, dzisiaj to była chyba taka szybka przebieżka. Pierwszy set do 18, dwa pozostałe do 10. Taka dobra forma dziewcząt, czy tak słaby Szamotulanin?
Nie, na pewno gramy z meczu na mecz coraz lepiej i to widać. Szamotulanin nie przyjechał w najmocniejszym zestawieniu. Też widać, że trener tam rotował, zmieniał, dał pograć zmienniczkom. To na pewno miało wpływ na ich dyspozycję, na granie. Także tutaj na pewno nasza dobra gra powodowała ich błędy i gdzieś tutaj szukałbym przyczyny zwycięstwa.
Jesteście niekwestionowanym liderem w tabeli grupy pierwszej. Przed Wami ile jeszcze meczów?
O, to był ostatni, także już mamy awans do finału wojewódzkiego, więc możemy przygotować się do najważniejszych rozgrywek. Przed nami jeszcze baraże w juniorce. W czwartek gramy z ZSMS-em u siebie. I to już ostatnie granie w województwie.
Przytrafiła się w drugim secie nieprzyjemna kontuzja. Kapitan Nadia Kaczmarek uległa kontuzji, coś z prawą nogą, z kostką. Jak to wygląda? Jak to wyglądało tuż po zniesieniu Nadii z boiska?
No jak to przy takich urazach, gdzieś tam zderzenie pod siatką, piłka była stykowa. Jest uraz, no będziemy leczyć i doprowadzać do zdrowia zawodniczkę. Wiadomo, po takim urazie zawsze gdzieś tam jest płacz, są łzy, jest ból. Też na pewno szkoda, bo kolejna zawodniczka. Szkoda, bo dziewczyny naprawdę rozwijają się, dobrze grają. Wczoraj bardzo fajny mecz w drugiej lidze zagrała. No szkoda, że taka kontuzja się przytrafiła, ale no, taki też jest sport, z tym trzeba się liczyć. Będziemy pracować dalej i nasze cele gdzieś tam się nie zmieniają.
Finał kadetki już za miesiąc. Mówi Pan, że Nadia kontuzjowana, jeszcze jedna przyjmująca również z kontuzją. Zdążą się wykurować?
Miejmy nadzieję, że tak, że obie albo chociaż jedna będzie gotowa, ale mamy wyrównany zespół, więc myślę, że czy młodziczka, czy inne kadetki też, które wrócą do treningu, na pewno zastąpią, a zespół będzie walczył na boisku, to nie przekreślamy swoich szans, że jedna czy dwie wypadły. Potem są kolejne rozgrywki, są ćwierćfinały, tam już na pewno będą gotowe, więc jest jeszcze o co grać, także
Macie bardzo wyrównany rzeczywiście skład, bo zmienniczki, które wchodzą na boisko, każda z nich jest w stanie poprawić jakość gry, zmienić troszkę czy to atak, czy rozegranie. Ilu macie kadetek ogólnie zgłoszonych do waszego zespołu?
kadetek wszystkich jest chyba około 18. Tak, to jest cały zespół kadetek. No dodatkowo jeszcze trzy dziewczyny z SMS-u Szczyrk dojadą na finały, dwie środkowe, jedna atakująca. To też na pewno wzmocni zespół. No i ponadto uzupełniamy zdolnymi młodziczkami.
Trzy młodziczki trenują cały czas z kadetkami i też jeżdżą na mecze.
Będziecie gospodarzem turnieju finałowego Mistrzostw Wielkopolski. Cel?
Znaczy gospodarzem jeszcze nie jesteśmy. W poniedziałek będziemy dopinać szczegóły odnośnie organizacji, ale na 90% tak będzie. Cel jest zagrać...
To pomyliłam, bo chyba juniorki jesteście.
<laughs> Juniorki jesteśmy, tak, zgłosiliśmy. Cel na finał, no, przede wszystkim zagrać trzy bardzo dobre mecze, a wynik to już będzie efekt naszej gry.
Każde inne miejsce poza podium, rozumiem, będzie rozczarowaniem.
No na pewno chcielibyśmy mieć miejsce medalowe, tak żeby uzyskać awans do ćwierćfinału, więc to jest na pewno taki cel minimum. Ćwierćfinał medal i ćwierćfinał Mistrzostw Polski.
Życzę powodzenia w takim razie, sukcesów i do zobaczenia w następnym meczu.
Dziękuję. Dzięki.